Życie jest małą ściemniarą, wróblicą wygą cwaniarą. Plącze nam nogi i mówi idź. Nie wierz, nie ufaj mi, życie jest małą ściemniarą, Francą, wróblicą, cwaniarą. Plącze nam nogi i mówi idź. Wkręceni w zgubną nić.
No, tego pokomplikowałem tak. Talii kart, jakiegoś opakowania, w tym wypadku paczce, P V paczce lejsów i asystenta. Niestety nie mogę pokazać twarzy, bo chciał być anonimowy. Yy, dobrze, yy, tak, weźmy może tak, yy, karty. Ok. Przetasujmy je najlepiej. Dobra. I teraz tak. Yy, yy, ciemne czy jasne?
Jasne.
Yy, dobrze. Yy, kier czy karo?
Kier.
Dobra. Yy, masz do wyboru dziewięć, dziesięć, yy, walet, dama, król, as. Wybierz trzy.
As, król, walet.
Dobrze, zostaje ci dama, yy, dziewiątka i dyszka. Yy, wybierz z nich dwie.
Um, um,
Wybierz, no wybierz, wybierz.
as.
Z dziewiątki, dychy i... i damy.
<laughs> Dobra. Yy, dama, dziewiątka.
I dama i dziewiątka. Dobrze, wybierz z nich jedną.
Tak. No oczywiście, że dama. Dama to jest.
Czyli dziewiątka zostaje, tak?
Tak, dziewiątka jest głupia.
Dobrze. Teraz spójrzcie, wkładamy mm,
Ale utniesz to, co ja powiedziałam, nie?
pustą, pustą paczkę po lejsach.
Trochę podarta, ale co?
Tak, yy, pusta, chyba że jakieś resztki zostały. Yy, karty, które wcześniej były przetasowane. I teraz tak, za którym razem mam wyjąć?
Oczywiście za pierwszym.
Dobrze, yy, przeszukajmy więc całą paczkę.
Tu nie ma oszustwa, widzicie? Nie ma żadnych podrobionych kart.
Dobra. Szukamy, szukamy, szukamy. I jest! Tadan! Dziewiątka serca.
Dziękujemy!
Dobrze.
Pa, pa!
Nie, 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 czekaj. Zróbmy dla udanego, że nie jest trik jakimś tam oszukany, zróbmy drugi raz.
Dobrze.
Przetasujmy jeszcze raz karty.
Widzicie? To nie są kłamstwa. Zmaskujesz jeszcze mój głos, nie? Zmaskujesz ten głos?
Teraz tak. Mm.
Spójrzcie. Yy, ciemne czy jasne?
Ciemne.
Yy, dobra, ciemne, czyli yy, pik czy... O, pik czy trefl?
Pik.
Dobra, yy, pik. Masz do wyboru tak samo. Od dziewiątki do asa. Wybierz trzy.
As, um, król, dama.
Dobrze. As, dama, król. Wybierz więc dwa.
As, król.
Dobrze, wybierz jednego.
As.
Czyli zostaje znowu król, tak?
Tak.
Dobrze, znowu włóżmy karty do naszych lejsów. I za którym razem teraz?
Za pierwszym.
Mm, znowu za pierwszym.
Tak, tak, żeby nie było.
Mhm, mhm, mhm. Dobrze. Czyli, że w tym wypadku to by musiał być król pik.
Tak.
I tak jest. Za drugim razem.
Uuu.
Sądzę, że trzeci nie ma to tego, bo i tak
Życie jest małą ściemniarą, wróblicą wygąsłaniarą.
Dobrze.
Plącze nam nogi i mówi idź. Nie wierz, nie ufaj mi, życie.